Słuchajcie, wylądowałam w Tiranie i już mi się tutaj podoba, dlatego że wyszłam z lotniska, a tu był w ogóle tłum ludzi i wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni i jest ciepło. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że wcześniej to ja o Albanii słyszałam tylko tyle, że to jest kraj mafii, pełny bunkrów, a i że tutaj urodziła się Matka Teresa z Kalkuty, a w zasadzie z Albanii. Postanowiłam przyjechać tutaj i złamać trochę te stereotypy i zobaczyć naprawdę, jak wygląda to państwo. Także zapraszam Was.
Chociaż Albania jest niewielkim krajem, to oferuje wiele ciekawych atrakcji. Jej zwiedzanie można zacząć od stolicy Tirany, gdzie wyruszam zaraz po wylądowaniu. W kraju żyje tylko trzy miliony ludzi. Obecnie Albańczycy mieszkają głównie poza granicami kraju, a nie na jego terytorium. Szacuje się, że ogólna populacja Albańczyków wynosi od siedmiu do dziesięciu milionów. Taksówka zabiera mnie prosto do hotelu, który jest położony w centrum miasta. Tirana skojarzyła mi się od razu z Atenami, nie wiem dlaczego. W mieście czuć jeszcze ducha komunizmu, ale również odniosłam wrażenie, że to miasto goni z powodzeniem zachodnie metropolie Europy. Jest piątek wieczór, a bary i restauracje są pełne ludzi, którzy bawią się i nie dostrzega się w zasadzie żadnych skutków pandemii.
Plusy, yy, jednak tutaj to życie jest łatwiejsze, jest spokojniejsze w takim sensie psychologicznym, nie ma takiego pędu. Yy, mnie no, Albańczycy nauczyli tego, że czasem usiąść na tyłku i się nie podniecaj, bo i tak tego nie załatwisz teraz, w tej chwili, w tym momencie. Yy, nie ma się czym przejmować. Mniejszą ilością rzeczy się.
Trzeba generalnie nagrać. Zwiedzamy właśnie Durres z dziewczynami, z moją Albanią. I słuchajcie, co ja dzisiaj zrobiłam. Jestem e, Grażyną internetu, dlatego że wykasowałam wszystkie filmy, które nagrałam w Tiranie. Także nie mam materiału na, na film z Tirany.
Będę się powtarzał jakby.
<laughs> Tak, ale Iza, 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 nie, to teraz mi w Durres musisz o Tiranie opowiadać.
<laughs> Opowiem. Ale tak, plac Skanderbega, <laughs> proszę Państwa.
<laughs> Kurwa, nie, przepraszam, to się wytnie. Ale słuchajcie, to będzie o Durres, no sorry, trudno.
Ojejku. Blue Fafa. Ten taki największy z tych faf.
Taki troszkę cygański, ale elegancki.
Tak, to nie, on jest, jest fajnym hotelem, chociaż tak jak ja mówię, e, cała F A F, e, historia, wszystkie te, te hotele, one są jak najbardziej bardzo dobre, one są długo na rynku, ale z drugiej strony mają taki styl.
<laughs> No słuchaj, no ale co, kto komu zabroni?
Nie, nie.
Kto zabroni na bogato? Ja bym spała.
I by się nie ten.
Spałabyś?
Oczywiście.
<laughs> I to też jest prawda.
Ja bym do marca e, to płaciliśmy sto pięćdziesiąt euro za miesiąc, ale e, teraz jakby latem e, oni tutaj mają biznes wynajmu dla turystów na dni i mogą nawet e, dziewięćset euro na miesiąc mieć, jeżeli będą
Mhm. Tak. Dokładnie. Ale coś, coś za coś. W markecie, jak robię zakupy, jak jest tak zwany dzień, że robię wielkie zakupy, bo się wszystko skończyło. Uwaga, bo samochód z Tirony.
takie bardzo szybko jakby.
No. To płacę może na takich wielkich zakupach może do maksymalnie dziesięć procent. Też nieraz w modzie to widać, że fa-, fajnie jest, jak się trochę błyszczy, jak jest trochę markowo, jak
Jestem w Durrës. Jest godzina dwudziesta pierwsza, no i ulice są pełne ludzi. Mamy majówkę. Nie ma tutaj dużo turystów spoza Albanii, ale bardzo dużo jest lokalnych oraz Albańczyków, którzy przyjechali tutaj z Kosowa. Słuchajcie, jest świetnie. Dzisiaj była bardzo fajna pogoda, w ciągu dnia dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem nawet stopni. Plaża pełna ludzi. No i teraz jest tak samo, deptak jest po prostu przepełniony, wszystkie knajpki pełne. Mam nadzieję, że znajdę jakąś fajną restaurację, żeby skosztować pysznych owoców morza, które mi polecano tutaj. Słuchajcie, to jest hotel Grand Blue Fafa, jeden z bardziej popularnych tutaj w Durrës, hotel pięciogwiazdkowy. E, charakterystyczna bardzo architektura, ja to nazywam architekturą cygańską. Wiecie co, jestem bardzo ciekawa, jak wygląda w środku, podobno ocieka tam wszystko złotem. E, nie wiem, czy się tutaj jutro nie zakwateruję, żeby zrobić reportaż z tego miejsca. Chcielibyście zobaczyć taki reportaż? Jutro kwateruję się w tym hotelu, słuchajcie. Jest tak brzydki, że aż ładny. Nie jestem fanką takiego stylu cygańskiego, ale jestem bardzo ciekawa, jak wygląda ten hotel w środku, dlatego myślę, że muszę...